W jakiś sposób umieścić w widgecie polski banerek podlinkowany. W tym celu wchodzimy w Host Then Profit. Raczej widzicie tutaj w widgecie jest jeszcze amerykański po, po angielsku, natomiast jak chcę po polsku, a więc wchodzę tutaj w mój cockpit, tylko po to, żeby skopiować adres U R L tego pliku po polsku, który wgrywałem wcześniej. W tym momencie wchodzę sobie w media. Tutaj klikam sobie edytuj i kopiuję ten oto U R L. Do notatnika sobie go wklejam i przechodzę sobie do wygląd widget. Tu jest tekst dołącz do nas i w to miejsce wrzucę sobie gotowy już, jak tu widzisz, przygotowałem taki gotowy, gotowy kod. Ja go sobie tu przekopiuję. To jest adres, tutaj musimy wkleić ścieżkę dostępu do obrazka i tekst alternatywny. A więc adres, pod który tutaj się będzie, jak ktoś kliknie, to przechodzimy do naszego G V O, kopiujemy nasz link i w tym momencie wklejamy go sobie tutaj. I M G S R C, czyli source, czyli ścieżka dostępu do obrazka. W tym momencie sobie to zaznaczamy i nasza ścieżka dostępu to jest tą, którą żeśmy tutaj wcześniej skopiowali. Więc dajemy kopiuj i w tym oknie po prostu ją wklejamy. Tekst alternatywny możemy dać na przykład host then profit i klikamy zapisz. Przechodzimy do naszego bloga, odświeżamy i patrzymy, czy to działa. Jak widzisz, osoba, ktoś to kliknie, zostaje przekierowany przez mój link Dariusz Dubik. W ten sposób także linkujemy w H T M L-u, w innych stronach, w forach i tym podobnych rzeczach.